Cieszymy się, że Bozia dała nam zdrówko. Cześć!
Cześć!
Witamy Was na naszym pierwszym wideoblogu. Mam nadzieję, mamy nadzieję, że to będzie...
Wam się spodoba.
Tak, zaczynamy od podstaw, ale mam nadzieję, że kolejne odcinki będą na lepszym poziomie.
Wyższym Może najpierw się przed, przedstawmy. To jest Mateusz.
Joanna. Joanna i Mateusz, tak. Studenci. Zamieszkaliśmy na ulicy Siedmiogrodzkiej pięć, tak jak, na, tak jak nasza nazwa naszego bloga, wideobloga. I co tu jeszcze powiedzieć? Nasze
Będziemy, będziemy dzielić się z wami naszymi pasjami, marzeniami.
Przeżyciami, życiem codziennym. Codziennie? Co dwa dni? A to już zależy od, od oglądalności, od oglądalności naszego wideobloga.
Zobaczymy, jak wyjdzie. I od czasu naszego.
No i co? To by było na tyle.
Naszej podróży.
Do zobaczenia.
Oddaję głos do studia.